Witam! W dzisiejszym odcinku opowiem Wam wszystko o tarczach manewrowych, więc zapraszam do oglądania. A więc zaczynając kolejno, po lewej stronie znajduje się sygnał MS1 nadawany przez tarczę manewrową świetlną, a po prawej stronie znajduje się sygnał M1 nadawany przez tarczę manewrową kształtową. Obydwa sygnały nie zezwalają na jazdę manewrową. Następnie po lewej stronie znajduje się sygnał MS2 nadawany przez tarczę manewrową świetlną, a po prawej stronie znajduje się sygnał M2 nadawany przez tarczę manewrową kształtową. Obydwa te sygnały zezwalają na jazdę manewrową. Zaczynając od tarczy manewrowej świetlnej. W przypadku jeśli jest jako sygnalizator masztowy, to jej maszt jest malowany na szaro, a już w każdym przypadku posiada dwie komory świetlne koloru niebieskiego i białego, przez co może nadawać tylko dwa sygnały, a pod nimi znajduje się tabliczka identyfikacyjna. Może również występować pod postacią sygnalizatora karzełkowego. A tarcza manewrowa kształtowa składa się z szarego masztu z ruchomą głowicą w postaci niebieskiego rombu w białym obramowaniu, choć są wyjątki i czasami głowica nie jest ruchoma. Również pod głowicą znajdują się dwie lampki, które są traktowane jako nocny sygnał i pełnią te same funkcje jak współczesne komory świetlne na tarczach manewrowych świetlnych. Wzdłuż masztu mieści się drut jako pętla, który umożliwia sterowanie głowicą z nastawni. Na polskich torach jest takich kilka, jak nie tylko jedna tarcza manewrowa kształtowa nieruchoma, która cały czas nadaje sygnał M1, a pominąć ją można tylko w szczególnych przypadkach na rozkaz pisemny. Przedstawiony przykład na obrazku znajduje się na stacji Czechowice-Dziedzice Południowe. Na koniec dodam jeszcze, choć jest to oczywiste, że sygnały nadawane przez tarcze manewrowe dotyczą tylko jazd manewrowych i nie mają żadnego znaczenia dla jazd pociągowych. I to byłoby na tyle w temacie tarcz manewrowych. Dziękuję Wam za oglądanie i mam nadzieję, że ten film rozjaśnił Wam pojęcie o tarczach manewrowych oraz zachęcam do zostania tutaj na dłużej po więcej takich filmów, które będą się pojawiać. Więc do usłyszenia w następnym materiale.